Tak jak powiedziałem, chciałbym, abyśmy w ramach tej konferencji pochylili się nad konkretną rzeczywistością dotyczącą pewnej słabości, która nas może dotknąć, pewnego grzechu, który może nie tyle jest charakterystyczny dla mężczyzn, ale, no ale ma on miejsce. Posłuchajmy takiego krótkiego fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. To jest osiemnasty rozdział, wiersz od szóstego. Święty Mateusz w ogóle w osiemnastym rozdziale pisze, znaczy no, notuje mowę Chrystusa. Ta mowa Chrystusa jest w szczególny sposób skierowana do wspólnoty uczniów, podejmując problematykę dotyczącą no, tego, w jaki sposób ta wspólnota powinna funkcjonować, jakie może przeżywać trudności, jakie radości. I między innymi w ramach tego jest właśnie ta krótka wypowiedź Pana Jezusa o tej kwestii, o której teraz usłyszymy. Od wiersza szóstego. Lecz kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą we mnie, temu byłoby lepiej kamień młyński zawiesić u szyi i utopić go w głębi morza. Biada światu z powodu zgorszeń. Muszą wprawdzie przyjść zgorszenia, lecz biada człowiekowi, przez którego dokonuje się zgorszenie. Otóż, jeśli twoja ręka lub noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie wejść do życia ułomnym lub chromym, niż z dwiema rękami lub dwiema nogami być wrzuconym w ogień wieczny. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłób je i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do życia, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła ognistego. Tyle wypowiedzi Jezusa Chrystusa. Drodzy bracia, w tym naszym powołaniu mężczyzny, a mianowicie Jezus mówi o małych, którzy są gorszeni. Oczywiście to nam się od razu kojarzy z dziećmi. Wiadomo, że wszelkie grzechy przeciwko dzieciom są rzeczywistością straszną. Jakoś widzimy, że, że w Kościele co pewien czas pojawia się kwestia pedofilii. Jest to tak bardzo drażliwy temat, ponieważ on dotyka tych najbardziej niewinnych.
Ale oczywiście nie możemy poprzestawać w tej wypowiedzi Chrystusa tylko i wyłącznie na dzieciach, myśląc, jeżeli Jezus mówi o małych, to znaczy, że są to dzieci. Tutaj bardziej chodzi o tych, których wiara się dopiero kształtuje. Pan, Je- Pan Jezus kiedyś nawiązywał do takiego proroctwa ze Starego Testamentu, proroka Izajasza o słudze Jahwe, w którym to proroctwie było powiedziane, że jak przyjdzie ten posłaniec Boży, to on nie dołamie nadłamanej trzciny, ani nie dogasi takiego knotka, który się ledwo tli. Czyli nie złamie tego, kto jest słaby, nie zgorszy go, nie spowoduje, że, że upadnie. Więc jeżeli mówimy tutaj o małych w tym fragmencie, którzy są zgorszeni, to przede wszystkim, którzy, przede wszystkim chodzi o tych, którzy jeszcze są jakoś w wierze nieukształtowani, są niepewni, dosyć, dosyć chwiejni, a zaistniałą sytuacją zostali całkowicie zniechęceni czy w jakiś sposób zmiażdżeni. I naprawdę wielu jest takich, których wiara jest nieustabilizowana. Wystarczy jedno zachwianie i, i po prostu odchodzą od wiary, porzucają wiarę na wiele lat, gdzieś później cynicznie się do niej odnoszą, bo zostają wprowadzeni w doświadczenie zła przez tych, którzy powinni ich strzec od tego, a tak naprawdę w żaden sposób nie strzegą. Dlatego tutaj w tym fragmencie Pan Jezus zwraca się, aby po prostu w sposób radykalny odciąć się od takich sytuacji. Jest mowa o tym, że lepiej jest taki kamień młyński, czyli potężny kamień, uwiesić u szyi i być utopionym w morzu, niż być powodem właśnie takiego zgorszenia dla jednego z małych. Oczywiście musimy pamiętać, że jest to język obrazowy, język semicki, którym posługuje się Pan Jezus. Nie chodzi o to, żebyśmy się topili, nie chodzi o to, żebyśmy odcinali sobie rękę, nie chodzi o to, żebyśmy sobie wyłupywali oko, ale chodzi o pewien radykalizm naszego postępowania, a jako mężczyźni jesteśmy do tego zdolni, bo w serce mężczyzny Bóg złożył ten, tą, tą zdolność do radykalizmu, do podejmowania tej szczególnej cnoty, pójścia za darem Bożego Ducha, którym jest męstwo. Jesteśmy naprawdę do tego jako mężczyźni zdolni, aby Podjąć radykalny krok. Stąd tak odczytujmy też ten kamień młyński u szyi, tą odciętą rękę, to wyłupane oko jako obraz pewnego radykalizmu. Bo Pan Jezus mówi dalej, że biada światu z powodu zgorszeń. Muszą wprawdzie przyjść zgorszenia. Ma Pan Jezus świadomość, że one się wciąż dokonują. Lecz biada człowiekowi, przez którego dokonuje się zgorszenie. Biada światu, biada człowiekowi. No jeżeli słuchamy tych słów, to one nam powinny już bardzo dużo dać do myślenia. Skoro Pan Jezus mówi, że biada światu, biada człowiekowi, a cała Ewangelia Pana Jezusa to jest opis Jego miłości do nas, to rzeczywiście w jakim niebywałym kontraście ta wypowiedź Pana Jezusa jest w stosunku do całej Ewangelii, w której Pan Jezus mówi o trosce, o miłości, o byciu dobrym pasterzem, a finalną rzeczywistością jest Jego śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie z miłości do każdego z nas. I tu pojawiają się te słowa biada światu, biada człowiekowi. Rzeczywiście jest to w pewien sposób przerażające, gdy zestawi się z całą Ewangelią te słowa. Ja to tak gdyby nakreślam tutaj w tym całym fragmencie. Czy, czy zatem jest niemożliwe takie radykalne odcięcie? Czy, czy nie damy rady? Damy radę. Damy radę. Skoro Pan Jezus na ten temat mówi, to znaczy, że damy radę. Ale teraz konkretyzujmy. Z tym zgorszeniem. O co chodzi też, bo sobie może myślimy, no przecież my, przecież my nikogo tak naprawdę nie gorszymy, my nie powodujemy, że jakiś tam mały dziecko, czy, czy ktoś, kto ma słabą wiarę, że tą wiarę traci. Ale już tradycja Kościoła no, wykształtowała taką, taki katalog tak zwanego udziału, współudziału w grzechach cudzych. I to jest właśnie zgorszenie. Współudział w grzechach cudzych, czyli doprowadzenie do tego, żeby drugiego człowieka uczynić gorszym. I możemy mieć w różny sposób w tym udział, bo według tradycji mówimy o tych grzechach cudzych. Namawiać kogoś do grzechu, nakazywać grzech, zezwalać na grzech, pobudzać do grzechu, pochwalać grzech drugiego, milczeć, gdy ktoś grzeszy, nie karać za grzech, pomagać do grzechu, usprawiedliwiać czyjś grzech.
A katechizm Kościoła katolickiego jak gdyby ujmuje to w czterech grupach. Pierwsza to uczestniczyć w nich bezpośrednio i dobrowolnie. Nakazywać je, zalecać, pochwalać, aprobować. Trzecia grupa. Nie wyjawiać lub, nie wyjawiać ich lub nie przeszkadzać, mimo że jesteśmy do tego zobowiązani. Czwarta grupa. Chronić tych, którzy popełniają zło. Zatem zastanówmy się jako mężczyźni, czy rzeczywiście nie uczestniczymy też w tym procesie zgorszenia, o którym Pan Jezus w tym krótkim fragmencie Ewangelii Świętego Mateusza mówi, że lepiej byłoby zawiesić kamień młyński, a jeżeli czujesz, że jesteś powodem zgorszenia, to odetnij tą rękę, wyłup to oko, żebyś nie był powodem zgorszenia, bo biada temu, przez którego ten mały jest zgorszony. A mianowicie uczestniczyć w nich bezpośrednio lub dobrowolnie. Pomyślmy o życiu zawodowym, o tej kategorii życia zawodowego. To, słuchajcie, w tej kategorii życia zawodowego mogą pojawić się takie, takie całe jak gdyby układy, które, które, które są uczestniczeniem właśnie w grzechu. To są wspólne kradzieże, to są wspólne oszukiwania. Mówiłem też w czasie Eucharystii na przykład klientów, niewykonywanie w sposób właściwy, umawianie się, żeby po prostu odstawić w pewien sposób fuszerkę, ale przede wszystkim mam na myśli kradzież. Tą kradzież jakoś tak wspólnie propagowaną. Zdarzają się takie sytuacje, że na przykład no, mężczyźni wspólnie planują na przykład odlewanie paliwa, wspólnie planują jakieś wynoszenie z zakładu pracy, współuczestniczenie w grzechu, współuczestniczenie w grzechu, gdzie rzeczywiście bezpośrednio bierze się udział w grzechu z drugim człowiekiem i tego drugiego człowieka też czyni się gorszym, szczególnie gdy w jakiś sposób no, jesteśmy odpowiedzialni, gdzieś sami wprowadzamy kogoś drugiego w taką praktykę.
Tak, moglibyśmy się zastanowić jeszcze nad innymi obszarami życia, czy czasem takie sytuacje też nie mają miejsca, gdzie z kimś podejmujemy rzeczywiście działania, które są wspólnym grzechem. Wspólnym grzechem. Następnie jest ta grupa, w której jest nakazywać, zachęcać, pochwalać, aprobować. Pomyślmy, drodzy bracia, mężczyźni, o całej tej sferze takiej małżeńskiej. Ta sfera, z, z którą nieraz jako mężczyźni się borykamy, to jest ta tak zwana sfera seksualna, trudna, gdzie rzeczywiście wiemy, że żona jest tą osobą o tej konstrukcji bardziej delikatnej, a my wciąż napieramy, zachęcamy do pewnych działań, wprowadzamy kogoś też w działania, które mogą rodzić niepokój, zachęcamy w tym względzie, mamy uczestnictwo, propagujemy to, pomyślmy o jakimś takim, o jakimś takim pobudzaniu też innych przez, przez pewną, też pewną formę takiego wulgaryzmu względem, względem tych, z którymi tak na co dzień żyjemy, innymi mężczyznami na przykład, no właśnie w tym środowisku sąsiedzkim, czy w środowisku rzeczywiście zawodowym. Pomyślmy o tych sytuacjach, w których my jesteśmy tymi zachę- zachęcającymi, namawiającymi, zezwalającymi, nakazującymi innym, żeby po prostu w tym kierunku poszli, żeby, żeby po prostu weszli w doświadczenie rzeczywiście zła. Ta trzecia grupa, nie wyjawiać lub nie przeszkadzać, mimo że jesteśmy do tego zobowiązani. Być może, że tak teraz nie mamy już na to wpływu, ale, ale jeżeli chodzi o mężczyzn, którzy są ojcami, którzy na pewnych etapach byli odpowiedzialni za wychowanie swoich dzieci. Wiadomo, jeżeli dzieci opuszczają dom, jeżeli dzieci wchodzą w dorosłość, w samodzielność, to wtedy ten proces wychowawczy jest już w pewien sposób zatrzymany. My możemy rozmawiać, możemy w jakiś sposób doradzać, ale już nie mamy bezpośredniego wpływu. Ale te wszystkie wcześniejsze sytuacje, kiedy widzieliśmy pewne wybory naszych dzieci dorastających, kiedy jako mężowie, jako ojcowie mówiła nam żona, zareaguj, postaw odpowiednio tą sytuację, ustaw ją rodzinnie. My Zasłanialiśmy się zmęczeniem zawodowym, nie reagowaliśmy, milczeliśmy na pewne sprawy, śmieszyło nas, że dziecko pali, że dziecko tam pije, że, że po prostu jakoś gdzieś tam spędza wieczorne godziny z narzeczoną czy z narzeczonym. Nie zwracaliśmy na to uwagi, a naszym obowiązkiem jako ojca dbającego z troską o rodzinę było zwrócić uwagę, nie przemilczeć, nie, nie zasłaniać się tym, że takie są czasy. Czy, czy, czy takich sytuacji też jakoś w pewien sposób nie było? I w takich momentach też wprowadzamy zgorszenie w tą sytuację właśnie taką, tu mówimy o, tej, o tym procesie takim wychowawczym względem, względem drugiego człowieka. No i ta czwarta grupa, chronić tych, którzy popełniają zło. No to, to już jest taka rzeczywistość bardzo poważna, gdzie, gdzie rzeczywiście usprawiedliwiamy tych, którzy zło popełniają i nie chcemy, aby, aby prawda ujrzała światło dzienne. To w różnych obszarach naszego życia może się dokonywać. Możemy o tym sobie pomyśleć też, bo to, to nie chodzi o to, że my tu robimy rachunek sumienia i wymieniamy wszystkie grzechy, tylko zwracamy uwagę na coś, o czym mówi Pan Jezus, co, co dotyczy sfery związanej właśnie z rzeczywistością grzechu, tego grzechu, który właśnie w Ewangelii Świętego Mateusza w tym osiemnastym rozdziale jest nazwany zgorszeniem. A tak jak powiedziałem, tutaj uczniowie Chrystusa na przestrzeni wieków sformułowali coś takiego jak współudział w grzechu cudzym. A właśnie współudział w grzechu cudzym to jest gorszenie drugiego, powodowanie, że drugi staje się gorszy, że wchodzi w doświadczenie zła. I być może to doświadczenie zła później owocuje yy, pewnymi problemami na całe życie. Wyobraźmy sobie takie sytuacje, kiedy, kiedy po prostu pijemy z kimś innym pierwszy kieliszek wódki. I ten pierwszy kieliszek wódki, czy to pierwsze upicie się wspólne z drugą osobą jest pochylnią dla tej osoby, ponieważ ma jakiś tam słabszy genetycznie ustawienie, jest, ma pewne predyspozycje, jest, w tym momencie rozpoczęła się, rozpoczęła się droga taka w dół tego człowieka prowadząca do uzależnienia od alkoholu. Ale jeden moment wystarczył. Pewien. Oczywiście możemy powiedzieć, że ktoś mógł być inny, ale my stoimy u początku tego. My stoimy. Myśmy się z tą osobą umawiali, myśmy z tą osobą pili. My wiemy, że ta osoba ma problemy już na przykład i pijemy z tą osobą dalej. Wiemy, że później jest dramat w domu, dramat jest w rodzinie, a dalej to po prostu robimy z tym kolegą i, i po prostu jak gdyby na to nie reagujemy.
Może być dużo rzeczywiście obszarów takich, w których gorszymy innych. Siejemy zgorszenie. A Pan Jezus tak bardzo wyraźnie mówi, nie czynić tego, odciąć rękę, wyłupać oko, zawiesić kamień młyński u szyi i nie pozwolić na to, żeby stać się zgorszeniem dla drugiego, bo to jest poważna sprawa. Jeszcze raz powtarzam, drodzy mężczyźni, damy radę, jeżeli widzimy, jeżeli coś nam się przypomni w ramach czy tej konferencji, czy jakiegoś takiego osobistego, osobistej refleksji, mając na uwadze życie małżeńskie, życie rodzinne, mając na uwadze życie sąsiedzkie, mając na uwadze życie zawodowe, czy czasem gdzieś nie jesteśmy powodem zgorszenia drugiego człowieka, gdzie wymieniliśmy sobie te kategorie tego grzechu, to po prostu damy radę odciąć się od tego radykalnie, nie stać się powodem upadku jednego z małych, o czym mówi Jezus w tym fragmencie Ewangelii. Tego życzę nam wszystkim, abyśmy nigdy, mam nadzieję, że tak jest, że to po prostu to jest tylko i wyłącznie takie pewne rozważanie dotyczące konkretnego fragmentu biblijnego z Ewangelii Świętego Mateusza, ale, ale to nas w żaden sposób nie dotyka. Oby tak było, drodzy panowie, oby tak było, że, że to nas się w żaden sposób nie tyczy. Ale wiemy, że w różny sposób życie wygląda i dlatego pamiętajmy, że jest coś takiego jak zgorszenie i nie miejmy z tym nic wspólnego, bo o tym nam mówi Pan Jezus. Polećmy się Matce Bożej na zakończenie. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.